drugiego października to Międzynarodowy Dzień Bez Przemocy. W związku z powyższym Ośrodek Wspierania Dziecka i Rodziny w Drawsku Pomorskim wyszedł z inicjatywą zorganizowania akcji społecznej, w której wzięły udział takie instytucje jak Policja, Ośrodek Wspierania Dziecka i Rodziny, Ośrodek Pomocy Społecznej, szkoły, Kościół. I tutaj
Wszystkie instytucje, które na co dzień działają w zakresie przeciwdziałania przemocy w rodzinie, solidaryzują się właśnie w tym dniu i wspólnie wystąpiły z akcją przede wszystkim do urzędników gminy Drawsko Pomorskie, aby pokazać społeczeństwu, że wszyscy jednym głosem mówimy w sprawie przemocy, czyli przemocy mówimy nie.
Ośrodek Wspierania Dziecka i Rodziny jest instytucją, która oferuje taką pomoc psychologiczną, prawną, pedagogiczną i terapeutyczną w sytuacji kryzysu. Osoby, które znalazły się w trudnej sytuacji, zapraszamy, żeby skorzystały z naszej oferty.
Urzędnicy naszych instytucji dzisiaj zostali odznaczeni taką białą wstążką, która symbolizuje właśnie sprzeciw y, przeciwko przemocy. Była to też również okazja do propagowania y, materiałów mówiących o przemocy, o jej formach, y, jak również, co bardzo ważne, gdzie szukać pomocy, wsparcia, jeżeli ktoś takiej przemocy doświadcza. Dzisiaj swoją wytężoną pracę zaczęliśmy od wizyty u pana starosty, później u pana wicestarosty, wszystkich urzędników Starostwa Powiatowego w Drawsku Pomorskim. Odwiedziliśmy również Urząd Miejski, gdzie spotkaliśmy się z wiceburmistrzem, z panią sekretarz.